Motocyklowa reaktywacja majówki to wydarzenie, którego organizatorem jest burmistrz miasta Koła, a także Kolskie Stowarzyszenie Motocyklistów. Jest ze mną prezydent stowarzyszenia Krzysztof Badyniak. Witam Cię, Krzysztof.
Dzień dobry, witam.
Krzysztof, skąd pomysł na zorganizowanie takiego wydarzenia?
To jest nasze pierwsze takie wydarzenie plenerowe. Przykład gdzieś tam bierzemy z zaprzyjaźnionych klubów i również oni organizują, zapraszają. My chcieliśmy się trochę też odwdzięczyć tym samym i zapraszamy też inne kluby tutaj, żeby do nas też przyjechali, żebyśmy popromowali trochę to koło, żeby coś się działo w tym roku. Mieliśmy w tamtym roku taki event malutki, może nie za duży, ale no pomogliśmy trochę dzieciakom z domu dziecka. Przygotowaliśmy takie paczki na rozpoczęcie roku szkolnego. Teraz pomysł właśnie na majóweczkę, trochę większą, taki evencik. Myślę, że pogoda tutaj nam trochę sprzyja i wszystko się uda.
Skoro motocyklowa reaktywacja, zapewne pojawią się na dzisiejszym wydarzeniu inne kluby. Skąd one do nas przyjadą?
Na pewno się pojawią jakieś inne kluby. My jako stowarzyszenie należymy też do Polskiego Ruchu Motocyklowego i z Polskiego Ruchu Motocyklowego na pewno pojawi się kilka zaprzyjaźnionych klubów.
Jakie atrakcje zatem przygotowano?
Atrakcje na dzisiejszy dzień na pewno dmuchance dla dzieci, dla najmłodszych naszych uczestników. Dla starszych trochę do posłuchania mamy dwa zespoły rockowe, które nam tutaj zagrają. Dużo mamy nagród do rozdania. Między innymi mamy symulatory do poznania na auto. Bardzo fajna nagroda. Zapraszamy do wzięcia konkursów. Cztery konkursiki będą rozcinanie auta tutaj przez naszą straż i mamy ratownika medycznego, który robi pokazy medyczne.
Czyli zarówno młodsi, jak i starsi znajdą dzisiaj coś dla siebie podczas wydarzenia.
Ja myślę, że wszyscy coś dla siebie tutaj poszukają.
Czy wydarzenie na dłużej wpisze się w kalendarz naszego miasta i jakie macie plany na przyszłość?
Znaczy ja liczę, że wpiszę się w pozytywnym gdzieś tam relacjach i za rok spotkamy się również tutaj na miejscu.
A co do planów?
Plany, no myślę, że następnym gdzieś tam jakimś wydarzeniem będziemy chcieli Moto Mikołaje zrobić. To gdzieś już jest dyskutowane gdzieś w klubie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale myślę, że tak. Jesteśmy młodym klubem. 29 kwietnia mieliśmy rok, obchodziliśmy taką małą rocznicę.
Klubowiczów na dzień dzisiejszy 16 osób nas jest. Było mniej, ale teraz cały czas ktoś zawsze dochodzi. Cieszę się, że się kluby właśnie rozwija w tym kierunku. Naszym założeniem jest no, gdzieś tam powędrować po tym świecie na tych motocyklach, tych dwóch kółkach, zintegrować się z innymi i zaprosić też właśnie, jak robimy taki event jak dzisiaj, zaprosić też naszych kolegów z zaprzyjaźnionych klubów.
A gdzie możemy śledzić wydarzenia klubu?
Na Facebooku mamy stronę, także zapraszam na Facebooka odwiedzać i można zaglądać, podglądać, co się dzieje u nas.
Czy również można zapisać się do stowarzyszenia?
Oczywiście zapraszamy.
Pierwszy raz od kilku lat odbywa się w tym historycznym dla naszych mieszkańców miejscu impreza plenerowa na Kaliskim Przedmieściu. Wspólnie z Kolskim Stowarzyszeniem Motocyklistów i panem prezesem Krzysztofem Badyniakiem mieliśmy takie założenie, żeby formułą wejść troszeczkę poza środowisko miłośników motocykli. Tak więc każdy spoza również miłośników dwóch kółek może znaleźć tutaj coś dla siebie. Są dmuchańce dla dzieci, jest grochóweczka, jest różnego rodzaju muzyka, nie tylko rockowa, ale również taneczna. Także wydaje mi się, że ta formuła jest prawidłowa, o czym świadczy duża ilość naszych mieszkańców, którzy na tej imprezie są, a co najważniejsze, dopisała nam pogoda.
See you in hell. Can I make you an offer? Can't refuse. I keep my eyes on you 'cause I tell you that you live. And you can't come with me to our place you know so well. I will take you to the very gates of hell. See you in hell, my friend. See you in hell, my friend. See you in hell, my friend. I see you in hell. See you in hell, my friend. See you in hell, my friend. See you in hell, my friend. I see you in hell. Shoot the sky, high like heroes. So through the night, diving like eagles. It's all the thrill, it's all the kill.
How many souls will die for the morning light? House of Cairo, House of Cairo, House of Cairo. Women of the wind, demon of the sky, back to where never to die. In for the thrill, in for the kill, in this world of the sky, never can we survive. House of Cairo, House of Cairo, House of Cairo.
Nie wiem, jak mam to zrobić. Ona zawstydza mnie. Strach ma to wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się jak Beniamin i udaję, że śpię. Może wolę gatunku i tak nakręcą mnie. Nakręcą mnie. Nie wiem, jak mam to zrobić, by mężczyzną się stać i nie wypaść ze swej roli. Z tego co pierwszy raz gładzę czule jej ciało, skradam się do jej ust. Wiem, że to jeszcze za mało, aby ciebie mieć ją, aby ciebie mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, muszę mieć, muszę ją mieć. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie krzew, muszę mieć, muszę ją mieć. Wymazywałem z głowy wspomnienia paru miejsc. Nosiłem w sobie gniew, przyjaciel zawiódł i zniknął we mgle. Coraz to mniej byłem sobą i wiary miałem mniej. Choć też w głowie został głos. Idź zawsze do przodu, nie oglądaj się wstecz, o nie. Nie holuj smutku za sobą, bo przecież nie wiesz, nie wiesz co spotkać cię może, a jutro Niesie nadzieję i choć może gubią drzwi, bądź przyjacielem swym, a zaczniesz na nowo żyć. Za oknem żywi ludzie, inny wymiar, inne życie. Czy wiesz, jak ciężko jest walczyć z każdym nowym dniem? Każdej nocy modlić się o bezpieczny, spokojny sen. Bez nadziei i bez szans spojrzeć w karty, mówiąc pas. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę, a może będziesz się bał? Będziesz się bał. Za oknem wrzeszczą ludzie, czy bez stóp rzucony kamień. Czy wiesz, jak czuję się, gdy w objęciach trzymasz mnie? Gdy wyrok napisany w lekarzach, oczach szklanych, gdy lecą, lecą tak, jak ten malowany ptak. Czy przyjmiesz mnie, mój Boże, kiedy odejść przyjdzie czas? Czy podasz mi swą rękę, a może będziesz się bał?